Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj Wam pokażę taki ciekawy przykład z użyciem Present Perfect i Simple Past w jednej krótkiej interakcji międzyludzkiej. Oglądałem taki odcinek z serii First Amendment Audit, tak? Czyli ludzie jeżdżą z kamerami po Stanach, znaczy w Stanach, po różnych urzędach, pocztach i tak dalej i nagrywają w środku, bo mają do tego prawo. Natomiast ci nagrywający od razu się denerwują. Ale takie jest prawo w Stanach, że jak jesteś w miejscu publicznym, możesz być nagrywany, koniec, kropka. No i pan... Aha, i oczywiście nie, żebym ja to popierał, natomiast ja to oglądam, ponieważ język jest bardzo fajny. Po prostu to są prawdziwe interakcje międzyludzkie, często w nerwowej atmosferze i tam pada no prawdziwy język, którego na pewno nie usłyszymy w klasie, w podręcznikach i tak dalej. No i w pewnym odcinku pan wchodzi z kamerą do jakiegoś tam urzędu, filmuje generalnie urząd, a nie panią, ale od razu przyszła jakaś pani, co pan tu robi i tak dalej. Po czym ta pani zdenerwowana gdzieś dzwoni, prawdopodobnie do swojej szefowej, kierowniczki i być może na policję. No i potem po jakimś czasie pojawia się właśnie ta szefowa kierowniczka. No i ten pan zaczyna ją nagrywać i zadaje jej pytanie. A, dzwoniła do ciebie, tak? Bo po angielsku oczywiście mówimy na ty. Dzwoniła do ciebie. Czyli kilka minut wcześniej, właśnie jak tamta pierwsza pracownica wykonywała jakieś telefony, to on sobie pomyślał, aha, pewnie dzwoni do kierowniczki. No i właśnie zadaje pytanie, a, dzwoniła do ciebie i użyje simple past. Did she call you, ok? Kiedy? Wtedy, parę minut temu. To jest przeszłość zamknięta. I teraz co odpowie kierowniczka? Ona mogłaby odpowiedzieć simple past. No, she didn't. Że to nie do mnie dzwoniła wtedy, parę minut temu. Ale ona odpowie w present perfect. No, I haven't spoken. I tu się akurat utnie, no bo jest dość nerwowo. No ale chciała powiedzieć I haven't spoken to her. Że nie rozmawiałam z nią do tej pory, do momentu tej interakcji. To jest, słuchajcie, ta piękna zależność właśnie tych różnych przeszłości simple past i present perfect, tak? Simple past zamknięte, koniec i minęło, present perfect do tej pory. Pięknie ona to podkreśliła, że nie, do tej pory w ogóle z nią nie rozmawiałam, w sensie, że nawet sekundę temu w ogóle nie miałam z nią kontaktu. Ok, to teraz wam to pokażę. Ok, i to jest ten kanał. Jest wiele takich kanałów, oglądam kilka, między innymi ten. I słuchajcie, to jest ta pierwsza pracownica i tu z lewej strony za chwilę podejdzie kierowniczka i się ładnie przedstawi. Ona tak naprawdę już się przedstawiła i on mówi do niej good to meet you, Jamie.
I'm Jamie.
How you doing?
Good.
Oczywiście standardowe pytanie how are you doing, ale to are you jest maksymalnie skrócone i wychodzi takie how you doing.
Good to meet you, Jamie.
Good to meet you, Jamie, miło cię spotkać.
What's going on?
Kierowniczka się pyta, what's going on? Co się dzieje? O co chodzi?
Did she talk to you on the phone? <laughs>
Did she talk to you on the phone? <laughs> I się śmieje. Rozmawiała z tobą, co?
What's going on?
Did she talk to you on the phone? <laughs> Oh,
No, I have not spoken.
No, I have not spoken. Zobaczcie, jeszcze to podkreśliła. Nawet nie zrobiła skrótu I haven't. No, I have not spoken. Czyli do tego momentu nie rozmawiałam z nią, czyli tak jakby jest zdziwiona, co się w ogóle dzieje. Ona nie zna kompletnie sytuacji. No on odpowiada I'm taking pictures, ale też nie dokończył zdania.
I'm just taking, I think she can tell you I'm taking pictures.
I całość jeszcze raz.
Hi.
Hi.
I'm Jamie.
How you doing?
Good.
Good to meet you, Jamie.
What's going on?
Did she talk to you on the phone? <laughs> Oh, I'm just taking, I think she can tell you I'm taking pictures.
No, I have not spoken.
Dzięki. Trzymajcie się.